Dobra, siemanko, witam w moim studiu, ja nazywam się Paris Platynov i mój stream polega na tym, że przychodzę i tu narzekam, że nie mam w co grać. A wy tylko piszecie, zagraj w to, zagraj w to. Nie wiecie, co piszecie, nie znacie mego problemu. To są poważne problemy, serio. To już jest taki, no to jest problem boomera możliwe, no. To tak nie działa, że ty mi napiszesz grę, zagraj w to, zagraj w to. To tak nie działa. I to jest poważny mój problem. Ogólnie nie mam ochoty na granie, widzowie, znaczy co chwilę mam, ale przestaje mi się chcieć grać. Pierdolić do kamerki mogę, ale nie mam gierki, no wiecie, ja mam problem z gierką. Problem z fajną gierką. RP było ostatnio spoko, ale to było takie fajne RP, to było bardziej gadanie niż RP. Nie wiem, czy mam ochotę dalej dzisiaj robić jakieś napady i tak dalej. Chyba większość z was ma to samo. Inaczej, wytrawni gracze, na pewno macie to, ze względu na to, że pewnie już przeoraliście sporo gier, nie? Pewnie jacyś młodsi, macie pewnie chętkę i chęci na gry i poznawanie nowych gier. Ja gier nie mogę znaleźć. Nie, nie, dawaj WoWa, pogrywam sobie w WoWa, co chwilę wbijam, ale jakby w ligę, o inaczej, ligę na off-streamie mi się zajebiście gra z Ozim ostatnio. Tak, w ligę mi się dobrze gra. O, wiem, co ostatnio sprawdzałem. RuneScape. Czy ktoś grał z was w RuneScape? Czy ktoś tu ma 40 lat? <laughs> To nie jest współpraca. Sprawdzałem sobie RuneScape ostatnio, jak mi odżyły wspomnienia. Tak naprawdę czasem ja się dowiaduję o sobie z przeszłości dzięki temu, że praktykuję coś w teraźniejszości. I przypomniałem sobie w ogóle, że miałem dużą przygodę z RuneScape i to był mój pierwszy MMO chyba nawet. Przeglądarkowy. Tak mi się wydaje. Sławko pewnie grał, Sławko na pewno grał. No, RuneScape, kurwa mać, ale spokojnie, będę wam tego robił na razie. Tak, old school RuneScape. Old school RuneScape, teraz pracuję nad RuneScape'em trójką. No ale tak na razie myślę, co to robić. Idę po herbatę. No i zobaczymy, czy będzie mrugał ekran, czy kamera mignie. Zobaczymy, co się wydarzy. Cacy. Test review RP? Czy co, gasimy kamerkę, już koniec tego dojebanego streama? Chcecie tego? Chcecie zajebistego Gianluigi Girandol, kurwa, najlepszy kurwa roleplayowiec? Nie chcecie? Wiecie, że ja jestem taki zniewieściały, jak mi mówisz nie, to znaczy tak. A jak mówisz tak, to znaczy nie. Tak mają kobitki, nie? No. Zauważyłem, że w ogóle WoW Hardcore stał się mega popularny. Znaczy, on był popularny w kręgach WoWowiczów, ale teraz staje się popularny w kręgach takich niedzielnych graczy WoWa, takich jak ja, czyli takich trochę moich widzów. Nawet widziałem Asmongold, wysłał mi ktoś dzisiaj na Discordzie, że w którymś tam momencie Asmongold nawet mnie ogląda. Czyli najpopularniejszy streamer World of Warcraft, takich MMORPGów i on mnie oglądał, przez 6 sekund mnie oglądał, jak mówiłem po polsku. Więc jak mówię, no, obiecałem 5 lat temu, że będę w topce streamerskiej i pukamy. Już pukamy do sufitu i nas chcą już wpuścić. Chcą nas już wpuścić na strych. Ale poważnie, oglądał mnie. Propsuję, że widzu chyba jakiś mi podesłał. Już powiem, jak się ten widzu nazywał. Avenlight, Avenlight, dziękuję ci serdecznie. 33 minuta, 57 sekunda. Jestem u Asmongolda. No, coraz bardziej rozpoznawalna sylwetka. I już nie tylko zjebania innych ludzi, a właśnie już z jakiejś, można powiedzieć, no wiedzy, no. Trendsetter, kur. O, jest Avenlight, jest siemanko i bez suba, takie kurwisko, nie? Żartuję, pozdrawiam.
Co lepsze, V-Live czy Realm? Nie, to są obydwa dobre serwery. V-Live jest wysycha RP, jest super, nie? Po prostu my lubimy nowe rzeczy, a na Realmie mieliśmy taką możliwość, że wiesz, normalnie do dupy zaglądam, a tam admin już siedzi u mnie, wiesz, w dupie, że wiecie, że wchodzi mi do dupy, że wiecie, w sensie, że wylizuje, że w sensie, że no wszystko, co chcę, to mam. No kumasz. No oczywiście nie będę tego nadużywał, może raz w tygodniu, ale ogólnie próbujemy tego Realma. Tam gdzie miałem tą szopę całą, tą taką furgonetkę na kółkach miałem i jeździłem, jakieś hot dogi sprzedawałem, no to też będziemy to robić. Co teraz w ligę robię, jestem kotem. Tylko jeszcze nie streamuję, bo wiem, że jak zacznę streamować znowu ligę, to sobie spierdolę vibik. Powiem wam tak, wiem, że to głupio brzmi, ale liga ostatnio to jest moja ulubiona gra. Od 3 dni. Naprawdę, naprawdę, nawet powiem ci, że nawet Ozzy mnie bierze do duo i mówi, czy go wykeruję. Naprawdę mam dobrego Shaco.
Michu przesyła 15 zł.
A może do celu pamiętam, żebyś zainteresowany samym pyknął?
A może Jedi ocalały, bo pamiętam, że byłeś zainteresowany, sam będę pykał, ale z chęcią obejrzę.
Dobrej nocki. Próbowałem, próbowałem.
Dobrej nocki wszystkim.
Poczekamy na tego CS, Boże CS, to Star Wars, który za chwilę wychodzi, w kwietniu. No jest nadzieja na fajne streamy nocne, na nowym fotelu. Czyli tak, Star Wars, który wychodzi pod koniec kwietnia i Zelda, która wychodzi pod koniec maja. Tak jest. Tak, na OPGG dobre staty wykręciłeś. Tak jest, Sotiel, tak jest, tak jest, to już nie ma żartów. Serio, co, gram sobie na midzie Galio, inaczej w ogóle sobie gram na tym Galio, a wiadomo, nie chcę tego słuchać, ale tak się tylko pochwalę szybko, że gram na midzie Galio i właśnie Shaco w dżungli i mi się zajebiście gra, zajebistą mam wkrętkę. Pewnie dlatego, że gram sobie jeszcze w Silverze i jak dojdę do Golda, zacznie mi zależeć, to się będę wkurwiał, ale póki co kozak. Właśnie, rano liga. Wydaje mi się, że liga jest dobrą grą na rano. Na wieczór chyba bardziej RP. Czy będzie coś grane dzisiaj? Tak, tak, tylko moim problemem jest tak, mam dwa problemy życiowe, naprawdę, takie poważne. Nie mam w co grać, bo co chwilę jak coś zagram, to mi się nudzi. Ogólnie mam zajawki 2-3 dni na gierkę, ale brakuje mi czegoś takiego, żebym zasypiał myśląc o tej grze i budził się myśląc o tej grze. Żebym wystawiał się ludziom z obowiązków życiowych dla gry. No WoWa pogram, jasne, że WoWa gram, we wszystko gram. Brakuje mi takiego jakiegoś nowego tytułu, żebym tylko w niego grał. Przejebane jest to życie. Wiem, że sporo osób też tak ma. I mój stream polega na tym, że przychodzę i tu narzekam, że nie mam w co grać. A wy tylko piszecie, zagraj w to, zagraj w to, zagraj w to. Nie wiecie, co piszecie, nie znacie mego problemu. To są poważne problemy, serio. To już jest taki, no to jest problem boomera możliwe, no. To tak nie działa, że ty mi napiszesz grę, zagraj w to, zagraj w to. To tak nie działa. I to jest poważny mój problem. No nie dość, że jeszcze ładna pogoda jest. Coraz częściej wybieram sport i rower od komputera. Robi się poważnie. Muszę coś znaleźć ciekawego, muszę coś znaleźć ciekawego. Powrót do Valheim też nie. Miecze i sandały. RuneScape. Chyba sobie odpalę na streamie RuneScape. Pokazać wam gierkę RuneScape? Bo może młodsi widzowie nie wiedzieli, co to jest za dopierdolony, dospermiony tytuł. Pokażę wam, pokażę wam. RuneScape. Ale to był hicior, aż mi się morda cieszy. Ale wiem, że jak w to zagram, to zaczną ludzie mnie trollować, łazić za mną i mnie zabijać w tej grze. I tak zawsze jest. Classic Hardcore, RuneScape. One year and 25 years later. 7 dni temu, patrz, 800 tysięcy. Dobra, zobaczymy, czym jest RuneScape. Jak?
On we go. Just gaslit this guy into thinking I won the drinking contest and now he's gonna vote for me. This one's gonna
Ja już widzę Sławko, że Sławko już wali konia. Na golasa w swoim hełmie orka i... Nowe MMO! <laughs> Zamknij mordę, bo sobie teraz zrobię wkrętkę nowe MMO. Zamknij tą pizdę na tym czacie, mnie nie denerwuj. Nie wiesz, że zawsze mam taki rytuał, że hypuję się na jakąś gierkę i przez 2 dni mam wkrętkę i oni pierdolę i banuję wszystkich, którzy ją krytykują? Zobacz.
Be a little expensive.
Tutaj grałem w tą gierkę, albo w ogóle może wam opis RuneScape puszczę. Dobra? Poczekajcie. Widzę, że wam się podoba. RuneScape recenzja. Widzę, że wam się podoba na czacie. O, już 3600 osób. Kraj tak biedny, że farmi złoto w starym MMO. O, mamy. Gra jest na Steamie.
RuneScape. Ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile
No typowy gracz RuneScape, typowy gracz RuneScape. No, bardzo jesteśmy zbliżeni do siebie. Ale ma chuja wielkiego.
cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, kto konto w tobie z 6 99 levelami stracił.
To mikrofon, he.
Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
O.
W pierwszych 4 dni od rejestracji nowego
No nie, no wydaje mi się, że gierka jest ospermiona. Zobacz, tutaj napierdalasz kurczaki. To nie jest współpraca, to nie jest współpraca. Mogę powiedzieć na głos, jebać RuneScape. I widzisz, nic się nie stało. No, to nie jest współpraca.
konta nie jest to trudne do zrobienia w formie złota w tej grze, by wykupić sobie abonament za darmo.
Patrz, mapa ludzi gra. To jest test współpracy.
W
Pay to win? Akurat tak się składa, że oszczędziłem trochę na edukację dzieciaka. Ale gnojek się może uczyć kiedy indziej, więc mogę zainwestować wszystkie pieniądze w RuneScape i być królem RuneScape, mieć najlepszą gildię na świecie. Co o tym sądzicie? Albo nic nie mów, mam to w piździe, będę sobie sam w to grał. Nawet dla 6 widzów. Warto? No mi się podoba, uwielbiam gry, gdzie się farmi. Jest 3:00 w nocy, ty siedzisz w samych majtkach, przychodzi Aga do pokoju tak, chodź już do spania, poczekaj, jeszcze trochę kamienia.
dodatku RuneScape 3 za posiadanie
I na odjebany w ciężko w gierkę kurwa siedzę i ten. I rąbię drewno do 3:00 w nocy. A najlepsze jest to, że po 3 dniach nie będę grał w to jebane gówno. Ale uwielbiam to. To jest moja męka. To jest mój żywot. Zobacz, jak zajebiście kopią ten.
prepaid aktywujący abonament na wybrany czas. Jeżeli na G2 są oferty na prepaid taniej niż oficjalnie, można szukać.
Abonament. Dobra, teraz filmik. Czy warto zacząć grać w RuneScape w tym wieku? A czy w moim wieku to... Chodzi o wieku... No wiecie, że teraz. Recenzja. Czy warto? Czy warto? Ej, World of Warcraft Hardcore rozsławiłem na całą Polskę, tak? Myślisz, że z RuneScape'em nie dam sobie rady? No, watch. Dobra, po polsku coś jest. O, czy RuneScape może być zamiennikiem dla New Worlda? RuneScape 3 PL premiera z 3, warto wrócić, o. Opowiedz nam tutaj gościu.
Witam, moi drodzy, witam i zapraszam, słuchajcie. Co się tutaj dzieje?
To jest ten klimacik filmików z YouTube'a z 2010. Znam Lineage'a, znam wszystkie gry, na tym programie ja znam wszystkie gry. Rozumiesz? Jestem już na tym etapie, że już szukam 20-letnich gier. Co zrobić, gdy wieloletnia pasja, jaką jest boks, od kilku lat, ojej, musiała być zatrzymana przez kontuzję? Jak sobie z tym poradzić? Na pewno postarać się wrócić. Starać się, potem pamiętaj, jako, możesz, wiesz, być zawodnikiem boksu, możesz być trenerem i tak dalej. Jak coś kochasz, to i tak będziesz robił. Jak, tak, będzie dobrze, będzie dobrze. Będzie dobrze. Ale wiesz, są ważniejsze jakieś tam sprawy niż jakiś boks, kultura wychowania fizycznego, czy Walczenie ze swoimi słabościami w sporcie. Szukam nowej gierki. Skąd tam pierdolić i ściągaj RuneScape'a, robimy gildię, nazywamy się Smoki, The Dragons. I będziesz nalał, boksował, kurwa, będziesz w internecie ludzi. A idź tam z tymi rękawicami, trzeba wychodzić z domu.
Mi przypomniał.
Chodź tu, gramy, siadaj.
Cześć, witam was serdecznie i zapraszam
Patrz, jaką łapę ma, wszyscy na żyle w tym RuneScape gramy.
w RuneScape'a. No, nie wiem, czy kojarzycie tą gierkę, ja ją kojarzę bardzo dobrze, bo to bym skłamał, ale parę razy na informatyce zdarzyło mi się grać, zabijać
Mordo!
Drupson przesyła
tam jakieś kurczaki.
Czekaj, bo to jest sponsorowane, on będzie mi tu wpierdalał.
25 zł. Siemano, może spróbuj zagrać w Far Cry Primal, sam w nią wątpiłem, ale
A nie.
Tylko ta gra się
spędziłem w niej wiele godzin.
Far Cry, no jakbyś nie wysłał, wysłałeś 25 zł, więc udam, że sprawdzę tą gierkę, ale... Nie no, Far Cry tam widziałem i to jest... Nie. Musi być online. Musi być online, farmienie, dużo czasu musi mi ta gierka zająć i żebym nigdy się nie kończyła i kiedy kończę grać, to żebym muszę czuć bezsens istnienia. I jak do niej wracam, to czuję sens.
Hej papciu, grałeś kiedyś w Metina? Pozdrawiam cieplutko, miłego wieczorku.
Nie grałem, nie grałem. Miłego wieczorku, dziękuję za donajciki, nie grałem w Metina, znam oczywiście gierkę, mój brachol ciupał, ja nie jestem jakiś... No nie siadła mi. Ale zobacz na to!
zmieniła bardzo, bardzo, nie? Oni będą wiedzieć, że jesteście ode mnie za fryzurę taką.
No patrz, prawie jak WoW. Ej, przecież tak, Crownie, on przecież... Razem żeśmy dupy dawali na Facebooku. Znaczy się, mieliśmy, w sensie, streamowaliśmy z pasji, bo był bardzo ciekawy projekt na FB Gaming i razem właśnie tam graliśmy. No, to ja z nim robiliśmy. W jednej firmie żeśmy robili. Ja teraz go widzisz. Dobra. O, Zaki szoty wrzucił. No, RuneScape, ale ja zagram sobie w to.
O, co? Żadnej wędki do tego ani nic?
Boże, jak uwielbiam takie gry, uwielbiam takie gówno gierki, uwielbiam. Zagram sobie w RuneScape'a. Sławko, będziemy sobie grać na offie. Chuj, jak nie chcą oglądać, żałujcie, nie będziecie w naszej drużynie, nie potrzebujemy w waszej drużynie wypierdalać. Nie będzie grania RuneScape'a. Zachowam sobie na off-streamie. Zrobię zajebistą gildię, zajebiste RP będziemy grać, a wy będziecie oglądać to RP cały czas i chuj mnie to boli. Dobra. Tu jeszcze Zakiemu łapkę w górę.
Ale to. I'm sorry, Twitter administration.
Pamiętajcie, dajcie komentarz, że zajebisty streamer. Wow. Będzie gites. Co my tu jeszcze mamy? Strona główna. Jeszcze przelecimy sobie przez YouTube'a. Metro Boomin. Legia z remisem. O lolo. O la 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 la. Ten Josue podobno taki nieprzyjemny z charakteru, bardzo taki, no wiecie, MO, zadufany w sobie, ale grać w piłkę potrafi. Może zagraj w Gang... Nie będę, nie proponuj mi gier. Ja już powiedziałem, RuneScape, profesjonalny gracz RuneScape. Od dzisiaj. Siemanko, Paris, grałeś może kiedyś w gry z serii Commandos? Nie, na Pegasusie? Poczekaj. Zaraz zobaczymy. Co ja tu mogę zobaczyć? Czy to nie będzie nic przypowego? Commandos. Okej, widzę, ciężka spierdolina, już mi się podoba.
Tylko misji. Po pierwsze tak, warto zwrócić uwagę, że
Wiesz co? Wiesz co? Kiedyś, nawet niedawno opowiadałem na streamie o moim przyjacielu z dzieciństwa.
Koledze, Tadziku, już świętej pamięci, i on właśnie napisał w takie gierki. Commandos, Command Conquer i tak dalej. I pokazywał mi to u siebie na kompie, jeszcze kompa nie miałem, przychodziłem do niego. Tak. A wiesz, po czym poznałem po tym? Po tym gościu z kopytem.
Elko Paris. A może Pou?
On był...
To taka tibia nowych czasów, dużo streamerów gra.
Wiem, co to jest Paul.
Taka gra, że jak wejdziesz w ten świat, to cię pochłonie i będzie twoim drugim życiem i uzależnisz się jak za dawnych czasów za dzieciaka.
Wiem, widziałem. Heroina już mam, ćpamy zagląd.
Akurat niedawno wyszedł nowy update, sezon.
A gierka! Wiem, widziałem właśnie, ale wyszedł już drugi sezon. Wiesz, ja grałem kiedyś PO, no ale jakoś mnie nie pykło, wiesz, próbowałem też Last Epoch i też mi jakoś nie wkręciło. Też mi jakoś nie wkręciło. Nie wiem, może mój content to jest właśnie granie w 3 dni w jakieś gówno, współpracę i tyle. I może to ja wyżej kurwa już nie wylecę. Z Gary Pała? No właśnie. A właśnie, wracając jeszcze do tego, to ten gość, ta gierka jest bardzo stara, bo on jeszcze był na gazetach gry.pl, Klik. Pierwszy kontrakt, Commandos, co to jest? Rucze to w Krakowie. Dobra, zaraz będziemy chyba grali w RP. OSR Max Cape Speedrun Any Procent. Co to jest? Patrz, ile ludzi ma... Ale patrz, zobacz, ile wyświetleń ma w ogóle RuneScape.
Food. It's probably to get literally any melee task.
Zobaczcie, kamyczki, tu barierki jakieś, tutaj widzisz, patrz.
I was not prepared for what's next though.
<laughs> Nie, nie zrobię wam tego. Sam se pogram. No dobra, czas chyba pograć w coś innego, no. Ale na RP mam dużo widzów, widzowie. Nie muszę się starać. Rozumiecie? Mogę zgasić kamerę, siedzieć tu w majtkach, pić, siemanko, Charlie, Charlie, kurwa, Charlie, łapy, łapy. I to idzie samo. I jeszcze więcej co jest? Jest więcej widzów niż się staram. Rozumiesz? Jak ja odpalam zajebisty content z WoWa, zajebisty content z Ligi Legend o 11 w poniedziałek, to jest 3 koła ludzi. A jak odpalam siemanko, wariaty, to jest kurwa 5 koła. I jak ja mam sobie, jak ja mam to rozumieć? Jak ja mam to sobie tłumaczyć? Sławko, ściągam ten szajs. No, wcale to nie jest szajs. Powiem ci tak. RuneScape Old School Game to jest kurwa najstarsza gierka na świecie. Podobno Egipcjanie w to napierdalali, kurwa, jak budowali piramidy i stakowali tam jakieś gówno. Mówię ci poważnie, to jest chuj stara gierka. Gotowy?
Baldur's Gate 3 to będzie gra dla ciebie, da pod koniec roku wychodzi pełna wersja.
Oj, będzie gra. Tak jest, tak jest. Ogólnie Open Beta jest otwarta. Open Beta jest chyba, można sobie ciupać. Tak, w ogóle w Baldur's Gate'a, w Icewind Dale grałem sobie w takie gierki za mało lata. Odpal stary Ski Jumping 1996 Old School Memories. Można, można, ale nie odpalę tego teraz. Dziękuję oczywiście za każdego donajcika z propozycją. Sprawdź sobie trailer Core Punk na YouTube dojebane MMO, szybki trailer na minuta. Core Punk, Core Punk. O, jest test już na GTA. Dobra, to będziemy się powoli wbijał na GTA. Zobaczymy jeszcze od tego męczy buły Core Punk. Streamy i... O, fuck, ja wiem, co powinienem robić. Być takim rokiem, recenzję gier. Może ja w końcu wykorzystam ten swój potencjał pierdolenia głupot i będę po prostu testował te jebane gry przez 3 dni.
I po prostu będę testerem gier. Tak się nazwę na Twitchu. Tester gier, z Gery Pałeczka Żyrandol. To będzie moja ksywka. Z Gery Pałeczka Żyrandol. YouTuber taki. Siemaneczko, z Gery Pałeczka Żyrandol. Dzisiaj testujemy zajebistą gierkę, to jest Core Punk. Zobaczymy, czy to się nadaje. Zobaczcie, łapka w górę, kurwa, komentarz. Dlaczego Core... Czy warto czekać na Core Punk? Pokaż mi. Już mi się podoba. Już mi się podoba. Już mi się podoba, już mi siedzi. Albion też zajebisty, grałem 4 dni.
MMORPG od studia Artificial Core, które jednocześnie planuje zostać wydawcą swojego produktu.
Piękne! Kiedy wchodzi?
Szczątkowe gameplaye prezentują zaskakująco
Jeszcze rozwijam na ukraińskim oddziale. Jeszcze, o, bardziej patriotycznie. Może jakieś dotacje będą od partii rządzących. Świetnie, brawo, bardzo mi się to podoba.
dopracowane dzieło, które robi wrażenie animacjami, interfejsem i udźwiękowieniem, a mimo to zamknięta beta jest wciąż przekładana. Najbardziej
A, zamknięta beta jest przekładana. A wiecie, co jest jeszcze przekładane? Zakalec! <laughs> Znaczy nie, takie ciasto, że przekładane... Andruty, kurwa, nie zakalec, ja pierdolę, andruty. Że andrut i dżem. Andrut Nutella. Wiecie, o co chodzi? Dobra, nieważne. Tak czy siak, Mgła wojny PvP. Kiedy to wychodzi? Kiedy to wychodzi? Dobre to jest. To, widzu, widzę, że lubisz to, co ja. Musimy się kiedyś umówić. Wygląda jak Albion, nawet skill tylko. To może być lepszy Albion ze względu na to, że serwery EU i platforma tylko PC, szkotosik, odcinek. Przekładaniec. No przekładaniec, tak. Bo jest takie ciasto przekładaniec. Kiedy to wychodzi? O, proszę. Już miało być kilka lat temu, ale ciągle przekładają. Ponoć w tym roku ma wyjść. Dobra, w tym roku to za późno. Przestań pierdolić i WoWa odpalaj. No nie będę teraz grał w WoWa, będę grał w GTA. Mówię ci, że mamy poważne problemy z tym, że nie mam nowych gier. I jak w coś zacznę grać, to po 2 dniach mi się to nie chce grać. Kurwa, czemu ty mnie nie słuchasz? Ty myślisz, że kurwa żyję w jakimś niebie? W idealnym świecie? Też mam problemy, nawet większe od ciebie. Nie mam w co grać, kurwa, jego mać. Może ETS. A grałeś w The Hunter? Grałem, nawet dałem dupy przez 3 godziny w tej gierce. I było zajebiście, polecam tą grę. A wiecie, że ludzie się dalej... A właśnie, bo ja już z czołgami przecież skończyłem. Musimy wywalić czołgi z tego. Z tego na dole. Chyba tydzień minął, tak. Bo będą nowe rejestracje, będą nowe współprace, widzowie. Czytanie czatu i narzekanie na wszystkie propozycje. To jest dobra opcja. Dawaj obczaj zmiany w New Worldzie. Nie, New World mnie już zawiódł 2 razy, trzeci raz się nie nabiorę. Obiecywał mi kurwa randki, Złote Góry i jak zwykle nic z obietnicy nie zostało. No obiecywał i tyle. Ligusia rozmowa o wszystkim i o niczym. No taka liguśka, ale mówię wam, jakbym zrobił tu fajnego ganguśka, tu tego, widzę, że w ogóle liga jest popularna teraz. Luki chyba robili jakiś challenge, dalej robią challenge, zaraz zobaczymy. Liga jest fajna, liga ma coś w sobie, każdy kocha ligę, liga ma dużo widzów. Liga... O proszę, 10 Days Challenge robią. Ligę zawsze dobrze się ogląda. Ale powiem wam, że ten World of Warcraft Hardcore w kutas dużo widzów ma teraz. Dużo ludzi to ogląda. Tak, ten streamer Xariu, jak miał po 3 koła widzów, to gość ma teraz po 5 koła widzów, 6 nawet. Chyba Asmongold wypromował strasznie to wszystko, bo kochają Hardcore challenge w lidze. Dobra, chodźmy, zróbmy ligę i wam pokażę fajną rzecz. Jak nam pierwszy mecz nie wyjdzie, nic się nie stanie, pójdziemy sobie na WoWa. Duo z Testim, Testim mówi, że już nigdy nie zagra w ligę. Że on już tyle w to grał, że w sensie już tyle się naoglądał, wykastował tego, że on ma totalnie wyjebane w to. Aha, dobra. Czekajcie, będę się logował do Ligi Legend. A jakbym pokazał hasło, to by mi ktoś konto ukradł. A ja tam mam kurwa 7 skórek do szaką. Jak musicie kamereczkę zrobić, żeby było więcej mnie widać? Czy lepiej, żeby widać było mój pokój? A może tak? Dobra, będzie śmieszny Szako. Nie, nie odchodź, daj mi szansę. Nie widać hasła, bo zasłoniłem. A wyobraź sobie, zrobię tak? A tu teraz jak ściągam tu i... Czekaj, aj, nie mogę tego jedną ręką zrobić. A tu taki kutas teraz. <laughs> Ja się nieważne, ja to widziałem innymi oczami. Ale pula.